Dobrze Was zobaczyć, moi drodzy, tutaj w kaplicy, jak co roku. Dobrze zobaczyć też i te twarze, które nam towarzyszyły ileś lat temu, teraz ponownie wracają. Pozdrawiam księży, pozdrawiam siostry zakonne, pozdrawiam pielgrzymów fizycznie wędrujących na Jasną Górę, którzy na tę noc przyjeżdżają tutaj, aby się modlić, aby już nie kłaść się do łóżka, ale zostać bardzo blisko mamy. No i pozdrawiam wszystkich duchowych pielgrzymów. Nie tylko te osoby, które przyjechały w autokarach zorganizowanych przez Radio FARA, ale przyjechaliście też swoimi samochodami. Po prostu tu jesteście. Nie było można inaczej. Można by powiedzieć, jest jakieś takie poruszenie w naszej diecezji. Dlatego, że kiedy my tu będziemy się modlić, to wiele autokarów dopiero wyruszy. I pewnie niektórzy będą nasłuchiwać, co tutaj się dzieje na Jasnej Górze. Dlatego też pozdrawiamy wszystkich, którzy się łączą teraz z nami poprzez transmisję radiową i telewizyjną w naszej archidiecezji. Dużo jest takich osób, które miały tu być, ale z różnych względów nie mogą. Dlatego pozdrawiamy Was bardzo, bardzo usilnie i niesiemy Was w tym naszym spojrzeniu na Matkę Bożą, w tym nasłuchiwaniu, co ona ma nam do powiedzenia. No właśnie to jest dom, w którym mamy się poczuć jak u siebie. Jestem tutaj dzisiaj od kilku godzin. Jeszcze nigdy tak nie miałem, żeby przyjechać tak na spokojnie, stanąć tutaj, odprawić mszę świętą, pójść do spowiedzi, bo jak to ksiądz świętej pamięci Tadeusz Biały mówił, tylko Szwedzi bez spowiedzi przyszli. Więc to jest właśnie taka noc, gdzie poznajemy ten dom, dom mamy, w którym się czujemy coraz lepiej. I powiem wam, że co spotkanie to jest inaczej. Owszem, mamy swoje smaki. Wiemy, że tutaj właśnie jest ta kaplica, wiemy, że jest to miejsce, ale to jest, tutaj się trzeba po prostu zasmakować to, co było, ale dać się i zaskoczyć.
I ja tak dzisiaj na to patrzę. Daję się Panu Jezusowi i Jego Matce zaskakiwać właśnie tu, na tym miejscu. Daję się po prostu z moją historią życia, z moimi różnymi wydarzeniami prowadzić właśnie Maryi. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj to krótkie słowo potraktowali jako właśnie dzielenie się tym, co się przeżywa. Ale chciałbym także prosić Was, żeby kiedy skończę, żeby też podejść do mikrofonu i powiedzieć od siebie. Może jakieś słowo, które gdzieś nam mocno leży w sercu i jest doświadczeniem domu mamy. Bo naprawdę wśród was jest wielu ludzi, którzy się zawierzyło Matce Najświętszej. Są osoby, które różańca nie wyciągają z dłoni. Ten różaniec gdzieś ciągle się pojawia. Nie jeden. Dwa, trzy, cztery. I to nie jest tak, że to jest takie oklepane. Nie mam co robić, to biorę różaniec. Tylko jest taka świadomość, że kiedy go biorę, to właśnie ten smak. Coś się zaczyna dziać. Coś się zaczyna doświadczać. Na coś się zwraca uwaga. Dzisiaj, kiedy tutaj byłem o godzinie siedemnastej na Eucharystii, takie dobre słowo właśnie mówił ojciec Paulin. I właśnie mówił o tym, że ponosimy jakiś trud. To nie jest tak wygodnie jechać autokarem czy samochodem. To nie jest tak wygodnie, właśnie musieliśmy niektórzy przejść już ileś kilometrów, żeby tutaj dojść. I to jest jakiś tam ból nasz. Ale zobaczmy, że w tym jesteśmy podobni właśnie do Maryi. I moglibyśmy zobaczyć wiele tych scen z jej życia, ale tak zwiastowanie, no zobaczcie tę scenę, dobrze ją znacie, już tyle razy nad tą sceną się pochylaliście. I co my w tej scenie widzimy? Nam się wydaje, że to jest tak, że Maryja doświadcza właśnie, Bóg jej mówi, Bóg jej obiecuje, wszystko będzie takie cukierkowate, takie zwyczajne. Gdybym ja usłyszał głos Boga, to bym pewnie podobnie właśnie z takim wielkim spokojem poszedł przez życie. Ale zobaczcie, że ta scena właśnie zwiastowania, ona jest piękna. Ale to tak, które tam zostało wypowiedziane, ono teraz będzie kosztować. To jest tak właśnie, jak Bóg do nas mówi w naszej modlitwie.
I czasami pokazuje nam perspektywę. Zrób to. No właśnie, co Bóg chce? Jeżeli ja pójdę taką drogą, to moi drodzy, ja będę doświadczał, że to nie jest łatwe. Że to musi kosztować, że to musi być wysiłek, że to musi być coś, co mnie kosztuje. Więc widzimy tę Matkę Najświętszą właśnie w tej scenie zwiastowania nie tak cukierkowato, tylko ona się zgadza i konsekwentnie będzie przeżywała swoje życie. Ileż jest właśnie takich momentów, gdzie ktoś chory właśnie mówi tak. I czy to znaczy, że od razu to cierpienie zostało zabrane? Nie, ono dalej jest. Czasem nawet jeszcze trudniejsze. Jeszcze bardziej boli, jeszcze bardziej doskwiera. Ale kiedy ostatnio w Humniskach miałem taką możliwość głosić rekolekcje i, i tak byłem wśród chorych, odwiedzałem ich, to zobaczyłem właśnie, jak oni podchodzą do tego cierpienia. Oni mówią to tak, mówią, ofiarowuję to, oddaję to, powierzam się, zawierzam się. Słuchajcie, to robi wrażenie, kiedy takich ludzi się spotyka, kiedy takich ludzi można mieć na wyciągnięcie dłoni. I tak, kiedy myślę o radiu, tak sobie myślę cały czas, że my za mało jeszcze jesteśmy z ludźmi chorymi. Powiemy sobie, każdy z nas jakąś chorobę ma, ale tu chodzi o coś innego. Tu chodzi, żeby dotrzeć do tych ludzi i być z nimi. Doświadczać. Może tu dzisiaj usłyszymy świadectwo, bo są osoby, które posługują wśród właśnie ludzi chorych. Może trzeba będzie stanąć i powiedzieć, czym dla nas jest choćby ta praca wśród tych, którzy cierpią z powodu tego bólu. Zobaczcie, choćby ucieczka do Egiptu. Znów widzimy Matkę Najświętszą. Przecież musi uciekać. Nie wie, co ją czeka, nie wie, jak się to skończy. Znów ból matki. Ile jest takich sytuacji w naszym życiu, że nie wiemy, jak się coś skończy? Ile jest takich momentów w naszym życiu, gdzie my zakładamy jedno, a tak naprawdę to nie wiemy, do czego dojdziemy.
Wydaje się, że wszystko jest poukładane, pięknie, ładnie wygląda, a jednak z biegiem czasu coś się zmienia. Zobaczcie scenę zagubienia Jezusa w świątyni. Szukają Jezusa. Gdy się zgubi dziecko, od zmysłów odchodzimy. Ile ludzi idzie szukać? Ile ludzi jest poinformowanych? Przychodzą alerty. Szukamy, bo ktoś zaginął. Co musiała przeżyć Maryja, kiedy Jezus się zagubił? Znów mamy ból matki. I zobaczmy drogę krzyżową. Jutro będziemy ją rozważać o siódmej czterdzieści pięć. To właśnie tam widać, moi drodzy. Tak pięknie to w filmie Pasja jest pokazane właśnie, że tam nie ma za wiele słów, tam jest po prostu serce matki. Ona cały czas jakby idzie i przeżywa to, co przeżywa Jezus. Ale kiedy ona pada na ziemię, pada wtedy Jezus i ona słyszy bicie Jego serca. Ile jest tutaj właśnie takich mam, które cierpią z powodu tego, że nie słyszą tego bicia serca swojego dziecka. Ile jest takich mam, które nie słyszą rozwoju wiary swojego dziecka. Ile jest mam, które właśnie trzymają różaniec tylko dlatego, żeby wyprosić łaskę powrotu nawrócenia swoich dzieci. I czasem nie ma wyjścia, nie masz co zrobić. Możesz dyskutować, możesz rozmawiać, ale to wszystko nie działa. I wtedy przychodzi właśnie tylko to, że przynoszę te swoje dzieci, oddaję te swoje dzieci Matce Najświętszej. Tak jak Ty, Maryjo, szukałaś Jezusa, tak teraz pomóż mi znaleźć tego Jezusa w swoich dzieciach. Już mówiłem kiedyś tu na naszym czuwaniu, bo to ciągle jest żywe dla mnie świadectwo i ono robi wrażenie, kiedy głoszę rekolekcję, jak to właśnie synowie postanowili odejść z kościoła, a mama im oznajmiła, w poniedziałek idę za jednego, a w czwartek za drugiego do kościoła. Była w tym konsekwentna. I po kilku miesiącach ci synowie mówią, mamo, przestań. Wróciliśmy. Jesteśmy w kościele. Ta matka się nie poddała. Ta matka szukała winy w sobie, szukała w mężu, w rodzinie, ale powiedziała nie, ja muszę im wymodlić tę łaskę.
To piękne doświadczenie właśnie tej matki. I zobaczcie, moi drodzy, no jesteśmy tutaj na Jasnej Górze. Jesteśmy tak blisko Maryi. Tak patrzymy na nią i, i przed chwilą taki tłum ludzi tutaj był. Każdy tutaj chciał z czegoś zakosztować. Jedni z tradycji, drudzy dlatego, że są gdzieś w pobliżu. Niektórzy tutaj przyjechali specjalnie, a niektórzy, nie wiedząc, gdzie idzie ten tłum, po prostu tu przyszli. I słuchali. I patrzyli. I doświadczali czegoś, co trudno jest nam to opisać. Bo każdy inaczej to przeżywa, każdy inaczej to doświadcza. Dlatego potrzeba nam, moi drodzy, właśnie tego momentu i dobrze, że tu jesteście. Bo tutaj się formujemy, tutaj się kształtujemy, tutaj nabieramy nowego patrzenia na życie. Tu przyjeżdża się ze swoimi planami, przyjeżdża się z jakąś właśnie historią, ale wyjeżdża się już czymś innym. Bo to nie chodzi o to, żeby Matka Boża nam przyklasnęła i powiedziała, dobrze robisz. Tylko chodzi o to, żebyśmy właśnie jej jak najwięcej oddali siebie. Tych naszych ułomności, tych naszych właśnie takich nieporadnych rzeczy, które się nam zdarzają. No tacy jesteśmy. Nie bójmy się do tego przyznawać tej nocy. Naprawdę, Maryja nie chce, żebyśmy byli sztuczni, tylko żebyśmy byli właśnie autentyczni, tacy, jacy jesteśmy, jak nam po prostu dyktuje serce. I dlatego też to, co my teraz czujemy, to, to trzeba właśnie całkowicie oddać, całkowicie zawierzyć. Ty, Maryjo, działaj w moim życiu. Maryjo, rób to, co chcesz. Ja taki, jaki jestem, się oddaję Tobie. Bo może jeszcze nie odkryłem łaski, jakiejś przemiany, jakiegoś nawrócenia. Może jeszcze nie odczułem, że mnie dotyka Maryja w moim życiu. Może jeszcze chodzę jakimiś krętymi drogami. Może to wszystko jeszcze takie niepoukładane, tak nie wiadomo, co zrobić, jaki postawić ten pierwszy krok.
Ten pierwszy krok już jest. Jesteś tutaj. Jesteś w swoim domu i słuchasz, oglądasz. To jest ten pierwszy krok. I nie myśl, co będzie dalej. Nie kombinuj. Tylko po prostu, jeżeli się oddajesz, to bądź otwarty na to, co się wydarzy. I nie zostawiaj tego, tylko po prostu żyj tym. Miej otwarte oczy. Niech twoje serce będzie otwarte. Właśnie na to, co mówi do ciebie Jezus, co mówi do ciebie Maryja. I powoli, punkt do punkta, będziesz układał to. I w mocy działania Ducha Świętego będą się dokonywać wielkie rzeczy w twoim życiu, może tylko ważne dla ciebie. Ale nie da się też tego ukryć, bo inni też to będą widzieć, że coś się we mnie zmieniło. Bo myśmy nie przyjechali tu tylko zaliczyć kolejnego czuwania. Myśmy nie przyjechali tutaj, żeby napompować się i powiedzieć, dokonaliśmy tego. Trzeba pokory. Trzeba takiej zdrowej pokory. Bo może ja mam co zmienić. Mam co jeszcze dokonać w swoim życiu. Mam jeszcze czas. Ile tego czasu? Tego nie wiemy. To jest zakryte. Dlatego dobrze przeżyjmy tę noc. Dobrze przeżyjmy ten czas.